Żądamy, aby nakaz o noszeniu taśmy na ustach został zniesiony. Ludzie, czy wy nie widzicie, co się wam robi? Jesteście ofiarami wielkiej krzywdy. Naprawdę godzicie się na to, aby was uciszono? Naprawdę nie widzicie, jakimi oprawcami są wasi przywódcy? Obudźcie się, zdejmijcie taśmy, czas się zbuntować. Otwórzcie oczy, przyjaciele. Musimy uciekać.
Two hours later.
Pan Dawid i pani Róża są burmistrzami Develis. Ugościli pod swym dachem przybyszkę, która okazała się wspierać ideologię No Tape, a zarazem psioczyć na wolę króla. Czy macie coś na swoją obronę? No Tape to nie ideologia. My chcemy, aby ludzie w tym kraju mieli lepiej. No widzicie, że ona nie chciała źle, po prostu mało wie o tutejszej kulturze. Nie ponosimy odpowiedzialności za naszego gościa. Mogliście bardziej ją uświadomić o naszej kulturze. Zostajecie zdjęci z roli burmistrzów tego miasta.
Two hours later.
Widzisz, co narobiłaś? Teraz musimy nosić tę cholerną taśmę. Mogłaś nie zadawać się z tymi aktywistami. Pani Róża nagle tak bardzo się zmieniła. Nie wiem, czy ktokolwiek może się tak nagle zmienić. Może od początku taka była, tylko nie uważała mnie za zagrożenie. Nie wiedziałam, że to tak się skończy. Myślałam, że jesteście tu bardziej tolerancyjni. Ty mało piszonie, nie umiesz przewidywać najprostszych konsekwencji. Kwiatuszku, proszę cię, wierzę, że Justin chciała dobrze.
Twenty-four hours later.
Wiesz, to sprawiedliwość. To musiało być dla ciebie wielkie poświęcenie. Doceniam, że zgodziłaś się towarzyszyć nam na przemówieniu. Mieliście mi pokazać Malinową Królową. Tak, chodź za mną. To jest Malinowa Królowa. Nazwaliśmy ją tak, bo unosi się wokół niej zapach malin. Ale ja ją znam. Wreszcie, już myślałam, że nigdy mnie nie obudzicie. Sprawiedliwość, tak myślałam, że cię tu spotkam. Jak to trafiłaś? Pewna doskonale ci znana osoba oderwała kawałek mojej duszy i przysłała tutaj. Od początku byłam w stanie śpiączki, ale doskonale wiedziałam, co się dzieje wokół. I wiesz co? Myślę, że nasz kochany Royal też jest w tym świecie. Ja nie wierzę, ty nie jesteś kukłą? Tak długo tu leżałaś, że myślałam, że nie jesteś żywa. Później pogadacie. Myślę, że po tak długim śnie królowa jest głodna. Zrobiłam dziś naleśniki. Chcecie?
A few moments later.
Królowa jest z nami, królowa Jest z nami. Tak z ciekawości, kim jest Rojo? To nasz największy wróg. Jednocześnie ma jakąś obsesję na moim punkcie. Chce mnie zabić i zarazem chce mnie mieć. A ja go nie uważam za atrakcyjnego. Królowo, potrzebujemy pomocy z obaleniem króla. I tę pomoc otrzymacie. Jeśli sprawiedliwości zależy, to mi zależeć też będzie. W następnym odcinku wiemy, że królowa tutaj jest, ale pytanie brzmi, gdzie jest Rojo i co planuje.